Halo, halo, witajcie serdecznie, z tej strony ja, ScorpionPL i witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry Resident Evil VR. Gra będzie dziś pokazywała się na kanale co 10 łapek w górę. No i tak jak będzie tutaj 10 łapek w górę, no to po prostu będą wtedy pojawiać się nowe odcinki. Ja tu nagrywam z VR-a, z mikrofonu z gogli VR, więc może się mnie słyszeć lepiej niż zwykle. Jesteśmy teraz w lobby. No i tylko ja sprawdzę, czy wszystko dobrze się nagrało. No i po prostu zapraszam was do oglądania. No dobra ludzie, wszystko dobrze się nagrywa, ja was zapraszam do oglądania. Dajemy nowa gra, łatwy. No i lecimy. O, jak widzicie, jestem teraz w panelu gogli VR. Jest takie uproszczenie, tutaj mam ekran, a tutaj po prostu mam ten. Nie wiem, czy to widzicie, czy nie. O, tu się to rozpoczyna.
Hey, baby. I just wanted to send a quick hello and I love you. Oh, good news. I'm going to be coming home soon. Yay! Oh, I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband. I miss you. Oh, I gotta get back to work. I love you, Ethan.
Ona wielka jest.
I miss you so much.
<laughs>
I'm sending tons of kisses. Bye, baby.
Okej, są moje ręce. Oczywiście gra nie będzie wyglądała tak, nie wiem, czy to widzicie, to co mówię. Pewnie widzicie.
Ethan, you were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away.
Trzymaj się z dala, no i w taki oto sposób rozpoczynamy gierkę. Sąsiad oczywiście nawala fajerwerkami. <laughs> Piszcie, jak wam się podoba mikrofon z gogli VR. Gogle mam na 2 tygodnie. Pożyczone. No sąsiad oczywiście musi strzelać, nie? Usiądę sobie może, nie?
Hey, it's Ethan.
<laughs>
Oh, hey. You alright? You just disappeared the other night.
Yeah, no, I'm good. I'm good. It's Mia.
Chodzi o Mię.
She's not dead, she's alive.
She's back.
Żyje, wróciła, fajnie.
How?
<laughs>
What happened?
I don't know. Look, I don't know how, but she's back. She's back somehow. Maybe it's a prank.
Może to żart, chcę, żebym po nią przyjechał.
She wants me to come and get her.
Jaka grafika, kurde.
Where is she?
Dulvey.
Mogę się przybliżyć, a nie, nie mogę, bo wtedy ekran się oddala.
Dulvey, Louisiana.
Dude, it's been 3 years.
I know, but what if it is her? I have to find out what happened.
Okej, gra nie będzie wyglądać w ten sposób. To tylko sceny są tak zrobione, że mamy taki ekran, a reszta to jest to, co ja widzę. Za chwilę przejdziemy do rozgryweczki, no i będzie git. Rozumiecie, o co mi chodzi? Tak tutaj to wygląda. Ja się non stop rozglądam, bo jeszcze po pokoju się patrzę. O! Teraz już jest pełnoprawna rozgrywka. Oczywiście ręce tak wyglądają. Będę grał na padzie, ponieważ no, na padzie jest taka gierka. Na padzie po prostu się kieruję, mogę biegać. No i lecimy. Robale. Dobra, lecimy. Jak coś, odcinki będą trwały, no. Sprawdź cel. Znajdź mi je. Wiadomość, dobra, nie rozglądajmy się. Bo gra na VR jest 100 razy bardziej straszniejsza niż po prostu wyglądałoby to tak normalnie. No bo po prostu normalnie, no to wiecie, no. Gracie sobie. No i jest wszystko dobrze, nie? Przed monitorem, a ja to mam przed oczami, ja tu nie jestem w tym miejscu, tu mam ręce. To będzie straszne. Patrzcie, mogę zrobić tak, przybliżyć się, mogę zerkać wszędzie, gdzie chcę. No ja się nie będę się... Nie będę was okłamywał, ale się boję.
Shit.
Cholera, <laughs> no tak. Nie wiem, czy seria będzie cała, bo też to może wpłynąć na moją psychikę. <laughs> Nie no, bez jaj, no a tak seria to 10 lub 15 łap w górę i kolejny odcinek. Ja pierniczę. Mam wrażenie, że coś jest w moim pokoju cały czas. Cholera. Ja, to kabel zahacza podłogę. Wiecie co? Mogę grać na stojąco, nie muszę. Gram na stojąco. Mamy liścik. Dołącz do nas. Po ciemnej stronie życia.
Ech, jak się obracam, to mam... Moja postać nie ma nóg. Też fajnie. Przyjmij jej dar. Teraz tak, idziemy tam czy nie? Dobra. Nie idziemy. Znaczy idziemy. Wy to oglądacie, więc nie macie się czego bać. Tak. Ja tutaj chodzę, mam to przed oczami. Jestem w tym miejscu. Jestem naprawdę... O cholera jasna. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. No, zaraz się zesram, no. Hashtag zesrany skorpion w komentarzu możecie napisać. Ja pierdzielę, można tam... Jaka woda. No, kurde. <laughs> Jeszcze kruki. Kruki. Co robicie? Bądźcie moimi przyjaciółmi. Patrzę się, czy ktoś czasem tutaj za mną nie stoi, ale no. Wynika, że nie. Ojoj, iluminaci. Może ciarki mam już. Ja pierdzielę, zasrane ptaki. Ja. Wiecie co? Usiądę z... <laughs> Okej, fajnie. Nie wiem, co to jest. Patrzcie, o. Dobra, może wstanę, żeby nie było takiego... Gdzie są moje ręce? Tutaj coś gra, dobra. Chodźmy. Ja myślałem, że będzie jakaś scenka, że mnie coś od tyłu zajdzie. Oczywiście na VR ekran będzie co jakiś czas... Boże, jaka grafika. Ekran będzie co jakiś czas przyciemniany. No, znaczy no, gra sama go przyciemnia. Tylko dlatego, żebym ja na przykład nie poczuł dyskomfortu, na przykład w scenach, jak na przykład ktoś mną rzuca czy coś, to w momencie rzutu ekran staje się czarny, żeby nie zrobić mi tego dyskomfortu. Nie, że jestem w miejscu, a robię sobie I Believe Butterfly, nie? Dobra, za chwilę zrobię też cięcie, żeby sprawdzić, ile to się nagrywa już. No i po prostu tak to będzie.
Wiecie, o co mi chodzi? Teraz mi słuchawki spadną też świetnie. Bum. O, właśnie o to mi chodziło. O takie to, takie wiecie. Tutaj mamy to. Zbadaj. Prawo jazdy. Możemy oglądać jakoś to prawo jazdy? A nie, bo mi z tego wyszło. Też fajnie. Sprawdź ekwipunek. Dobra. Już wiemy, na czym się ekwipunek sprawdza. Jakby ktoś pytał, to fajnie leżą słuchawki na VR-ach. Mu się tak doczepia do tego górnego schowka. Boże, ała. Chciałem się tutaj nauczyć wszystko robić, ale no, git. Pierwsza gra, w którą gram, no to oczywiście Resident Evil na VR. O Chryste Jezus. Ja pierniczę. To jest za ciemne. Ja pierniczę. Dobra, nie. Do widzenia. Trzymajcie się, lajkujcie, subskrybujcie. Nie no. <laughs> Przecież ja zesram. Kurde. Jest to coś nie ma. Ja pierniczę. O cholera. O. Usiadłem sobie. W realu. Hech. Dobra, wsiadam. Czy no, zsiadam. O, ten odcinek może mieć nawet 15 minut. O, here we go again. Co? Ja. Kurde, ja się zaczynam pocić. Wiecie co? Chyba o? Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. To są takie dźwięki, prawo jazdy, aha. Dobra, co mamy na obiad? Gówno. Z karaluchami.
Ah, fuck! Fuck!
Co leci z kranu? Też pewnie gówno. Też. Gówno jak nic. Co mamy? Mikro... Wow. Pa. Hej. O, tu jest jedna rzecz właśnie, którą mogę wam pokazać. Patrzcie na to. Kurde, fix, głupie Patrzcie. Robaki. Smacznego jak to się. <laughs> Kurde, czemu słyszę za sobą jakieś kubki, szklanki, nie wiadomo co. I tutaj nic nie ma. Ja pierniczę, nie wiem, czy ten odcinek wrzucać. Się boję. Skorpion się boi. Holy shit. O, Slenderman. Boże, ała. Będę miał takie skojarzenia. Wiecie co, może być tak, że się cykam, bo nie lubię takich horrorów. Może być to, że to jest pierwszy, ostatni odcinek. Wiecie? Bo jestem ze... Kurde, jak się spociłem. A, fortepian też mnie nie lubi. Kraty. No, kraty, kraty, ale jak cię chycę za szmaty. <laughs> Czekajcie, co? Aha, muszę się poprawić, bo w realu to stoję na kancie krzesła. Znaczy, krzesło na kancie, Boże. Nie mamy karty restartu. Kurde. No brak karty restartu, no. Czy ja zamknąłem za... Nie. Zaczynam się źle czuć przez tą grę, wiecie? Dyskomfort mam. Ja pierdzielę. No, tu jest podłoga w moim domu, w tym miejscu. A tu są schody i mam taki spadek w dół. Dobre w wiarze jest to, że jak coś robisz, to możesz się rozglądać, nie? Kaseta.
Za chwilę sobie usiądę. Co to jest? To jest zapis gry, aha. Aha. Dobra. To jest zapis gry. Tam był ten komputerek, dobra. Sprawdzę, ile to się <laughs> nagrywa, kurde. Jestem tak wystraszony, że nie wiem, co mam powiedzieć. Ja wiem, co mnie tutaj czeka i głównie dlatego. Sprawdzę, ile się nagrywa. Okej, ludzie, nagrywa się <laughs> 15 minut. Więc no. Za 15 minut sobie skończymy, a może i wcześniej. Nie musi to być takie długie. 30 minut mi wystarczy. Ja pierdzielę. Ach, ktoś jest w ciąży. Kaseta. Kaseta. O Jezus. No, usiądę sobie. Aż mnie normalnie wypikało, nie?
Boo.
Bu?
Where did you find this guy?
Oj, oj.
Give me a break, Pete.
Hey, I only work with professionals.
Aha, nie mogę sobie usiąść.
Speaking of which, make sure the sound is right this time.
Jak widzicie.
I don't want a repeat of Amarillo.
That was 2 fucking years ago.
I don't do ADR.
Ej, ej, nie zostawiajcie mnie.
I'm not feeling it.
Czemu to się...
Just don't be surprised if we have to make a change.
Ten też nie.
New plan.
Jaki jestem wysoki.
We do a walkthrough of the inside first, then we shoot the intro.
Patrzcie. No, jestem wysoki.
Just like we always. Just try to say the show's name this time, okay?
No problem.
No problem.
Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shit.
No problem. Dobra, nie.
Happy?
Happy.
Ecstatic.
No, jestem za wysoki, wiecie? O, jestem normalny. Tak? No, jestem już normalny. Kopnij w drzwi. Ja pierdzielę.
Are we rolling?
Bo to jest pełna wersja gry, ja to przechodziłem już na demach.
All right, let's go.
Znaczy dom przechodziłem na demach.
Get out of the way.
Bo było demo, tylko że nie na VR to wygląda.
Locked.
Ja.
After you.
Pogięło cię.
So, why are we in hell this time? Do you ever prep?
Przeklęte miejsce.
What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Ooh, is it haunted?
Boo. Boo. The boo, baby.
Fuck me. I was an anchor, you know?
He.
Weekend sub, Pete. Not anchor.
What's that?
Nothing.
Jaki on jest wysoki, Boże.
Jak ja mam 1,70 m, czekajcie, prawie
What's the story, Andre?
Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected.
9. Czy no, prawie mam 1,80 m.
The usual.
Gość ma wpierony gościu. Ha.
How long did you say this place has been abandoned?
Nie.
3 years.
Clancy, get a shot of this. This will make a great cutaway. So, Hillbilly Joe and his family go missing.
Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker. And they were quiet, not backward.
Jack i Margaret Baker.
A lot of bad rumors about their son, Lucas.
A może Faker? Nie, nie, nie.
Bad seed, apparently.
Ah, shit! I knew I shouldn't have worn my good shoes.
Gdzie idziesz? Hej, Max.
Oh, shit.
Ja.
Glad I had my shots. Although, this would make a great backdrop. Andre, what do you think? Andre?
Andrzej? Andrzej umarł, bo go zostawiłeś, dzbanie.
Andre! Andre! Clancy, you see where Andre went?
A, jestem Clancy. Jestem Clancy.
Where is he? Unfucking believable. This is the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy? You stick with me.
Kamerzysta, no jestem kamerzysta za 300. Dubi, dubi, duba. To jest creepy. Boisz się, prawda?
What the fuck was that? Did you hear that?
Dobra, po tym to kończymy. <laughs> Otwórz to i zobaczysz swoje przeznaczenie.
Andre? Where the fuck is he?
Nie wiem, gdzie się pałęta.
Andre, where are you, man?
Pam, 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 pam. Jest telewizor, co ty chcesz? Masz tu telewizor, oglądamy FNAFa? Nie? No też, tak może być. Dobra, ludzie, bo jestem zesrany, nie?
What the hell? You gotta be fucking kidding me.
Holy To chyba jakieś jaja.
All right, new deal. We find Andre and we go. I mean, fuck this show.
Tak, ja też pieprzę ten program, pieprzę ten film i elo. Elo, elo, 3 za 3, 2, 0. Elo, elo. 3, 2, 0. Hop, hop, dobra.
Jestem już zesrany. Przepraszam was, że mi tak odbija. A jestem zesrany. Czego?
You first. Need a nice hero shot of me coming down the ladder. So, you first.
Przed chwilą pieprzyłeś ten program, a teraz ja mam coś filmować? No. Chyba cię popieprzyło. O kurde. Ja pierdzielę. Ja. Kurde. A tutaj co robisz?
What do you see? What is it?
Andrzej? Ja pierdolę. Kur. Ja pierdzielę. Ja. Kurde. Ja.
Jesus.
Chryste. No. Dobra, ludzie, my wychodzimy. He, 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 he. Dobra, ludzie, ja tutaj zapiszę grę. Piszę, czy wam się podoba. Wiecie co stwierdziłem? Tak. 15 albo 20 łap w górę równa się kolejny odcinek. Bo to, kurde, bo to jest VR. Ja to jestem wystraszony. Więc po prostu widzimy się w następnym odcinku, który pojawi się na 15 lub 20 łap. No i co? Lajkujcie, subskrybujcie, trzymajcie się ciepło. No i cześć, papa. Jeszcze mogę poskakać dla was. Hop. <laughs> Czekaj. To jest fajne, może mogę tak sobie zaglądnąć, wszystko sprawdzić. No to co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Ja byłem Skorpion. Usiądę sobie na krzesełku. O, aha. Nie siedzę na krzesełku. Tu są ja i moje piękne ręce. Zapraszamy was do następnego odcinka. Cześć. Znaczy no, do następnego odcinka za 15 lub 20 lajków. No i cześć. Pa, pa. Ja pierniczę.